Szkoła to nie budynek, tylko miejsce, które tworzą uczniowie, nauczyciele i pracownicy. Mam nadzieję, że nasza bytność w sąsiedztwie z artystyczną szkołą przyniesie wiele korzyści obu szkołom. Nie jesteśmy dla siebie żadną konkurencją, a działając niemalże przez miedzę nie zamierzamy żyć jak, jak Kargule i Pawlaki, wręcz przeciwnie. Na Kościelną można podejść parę minut, nie potrzeba pół godziny czy czterdzieści minut, tak jak to było w przypadku ulicy Szczelińskiej. Były prowadzone rozmowy, był, było, pierwsza informacja była przedstawiona uczniom na apelu, to trwało gdzieś miesiąc temu. Natomiast zdecydowanie nauczyciele mają obowiązek tak rozmawiać z uczniami, żeby nie, nie nastawiać ich wrogo do młodzieży trzeciego L O. Pan dyrektor Skórka od, od początku był przeciwny. Ja też wyrażam nie do końca swoją aprobatę, ale tak jak powiedziałam, to nie są decyzje zależne ode mnie.